Wydawnictwo Czuwaj przedstawia słuchowisko stworzone na podstawie powieści Romana Dmowskiego, napisanej pod pseudonimem Kazimierz Wybranowski, pod tytułem Dziedzictwo. Montaż i efekty akustyczne Marek Miśko. Muzyka wykorzystana podczas tej produkcji Art List. Wstęp. Traktuję tę powieść śmiertelnie poważnie. Poważnie, bo mówi ona o sprawach, które zdeterminowały losy naszego państwa i ciążą na nim po dziś dzień. Chociaż postaci w niej występujące są fikcyjne, to sam mechanizm działania, podszyty podstępem, nienawiścią i oszczerstwem, jest już jak najbardziej prawdziwy. Jeżeli więc coraz częściej zadajesz sobie pytanie, gdzie popełniliśmy błąd, co poszło nie tak, dlaczego Polska pomimo potężnej wręcz energii swojego narodu jest nieustannie w tak trudnej pozycji, to część odpowiedzi znajdziesz właśnie na kartach tej wspaniałej powieści napisanej przez pana Romana Dmowskiego. Obawiam się niestety, że ta dobrze naoliwiona przez wrogów Polski machina nadal wpływa na rzeczywistość, pozbawiając nas każdego dnia resztek suwerenności, dając w zamian współczesnym Polakom ułudę, obietnicę bycia kimś lepszym. Ale czy stajemy się jako społeczeństwo lepsi? Na to pytanie każdy powinien odpowiedzieć sam w zaciszu swego sumienia. Nieustannie będą cię przekonywać, że możesz być kimś innym, na innym poziomie, traktowanym znacznie korzystniej, że otworzą ci drogę do kariery i lepszego świata. Zupełnie za darmo. To znaczy prawie za darmo. Musisz dać w zamian tylko jedną małą i niewiele znaczącą rzecz. Cóż to takiego, zapytasz? Nic wielkiego. Chodzi jedynie o część twojej wolności. Niewielką. Po resztę przyjdą później. Bardzo często zdarza się tak, że czytelnik lub słuchacz po zapoznaniu się z treścią poszukuje wśród występujących w niej bohaterów samego autora. Zadajemy sobie pytanie, któremu z nich Dmowski przypisał cechy swojej osobowości. Po wielokrotnej lekturze jestem przekonany, że całe dziedzictwo to autoportret Romana Dmowskiego. Wyobrażam sobie, że nie w jednym, ale w wielu bohaterach zawarł swój cały charakter, zarówno to, z czego był dumny, jak i to, z czym walczył, tak jak walczyć powinien każdy z nas.
Dmowski miał w sobie mądrość księdza Rybarzewskiego, energię i świeże spojrzenie Zbigniewa Twardowskiego. Był nauczycielem narodu twardo stąpającym po ziemi jak pan Grzybowski, ale z pewnością było w nim też sporo ze stryja Alfreda. W konsekwencji chodzi jednak o to, aby nieustannie walczyć. O tym w moim przekonaniu jest ta powieść. O walce dobra ze złem. O tym, kim być powinniśmy, a kim nie wolno nam nigdy zostać. Marek Miśko. Czuwaj. Rozdział pierwszy. Na stacji położonej obok powiatowego miasta ruszało się kilku ludzi ze służby kolejowej w oczekiwaniu północnego ekspresu, który w drodze od granicy do Warszawy zatrzymywał się tu dla nabrania wody. Niebo było pochmurne, szare. Ostry wiatr wschodni podrywał garstki śniegu leżącego w bruzdach zmarzniętej ziemi. Jedyną nienależącą do służby osobą był przechadzający się po peronie mężczyzna atletycznej budowy, barczysty, gruby w karku, z szeroką, kanciastą twarzą, z małymi, głęboko osadzonymi oczyma, które to tej twarzy nadawały prawie dziki wyraz. Ubrany w przyzwoity paltot z futrzanym kołnierzem i w futrzaną czapkę, mógł wyglądać na świeżo wzbogaconego chama, gdyby nie powściągliwość w ruchach i skromność w wyrazie twarzy świadcząca o tresurze.
Pociąg paryski. Pociąg paryski. Odjazd za 10 minut.
Rozległ się gwizd lokomotywy i pociąg zwolnionym pędem zajechał na stację. Z paryskiego wagonu lekko wyskoczył wysoki, smukły mężczyzna w wykwintnie skrojonym miejskim futrze, w miękkim, grubym kapeluszu i zaczął się rozglądać po stacji. Z młodzieńczymi jego ruchami stanowiła kontrast twarz blada, zmęczona i oczy badawcze, przenikliwe, a zarazem jakieś niezwykle stare. Przyglądająca mu się służba stacyjna zawyrokowała, że jest cudzoziemcem. Oczekujący na peronie atleta szybko podszedł ku niemu, zdjął czapkę, wyprostował się i rzekł: Grzegorz, służący z Turowa. Mamy, zdaje się, jechać prosto do kościoła. Zapytał przybysz po polsku z niedostrzegalnym prawie akcentem cudzoziemskim, a jednocześnie wbił badawcze oczy w służącego, który musiał uderzyć go swym typem niezwykłym. Tak jest, proszę pana. Odrzekł Grzegorz i wziąwszy z rąk konduktora dwie walizki, poprowadził gościa przez budynek stacyjny na drugą stronę. Przy okazałej limuzynie stał szofer, chłop rosły, fizycznie dobrze rozwinięty, aczkolwiek znacznie lżejszej wagi od służącego.
Szofer Marek. Przedstawił Grzegorz i zabrał się do lokowania waliz we wnętrzu automobilu tak, żeby nie przeszkadzały podróżnemu. Ten mierzył okiem to służącego, to szofera. Nie mogło też ujść jego uwagi, iż obaj oni, acz ukradkiem, bacznie się mu przyglądają. Grzegorz zaprosił go, żeby zajął miejsce, okrył mu szczelnie nogi baranicą, proponował nawet wdzianie dachy, która w zamkniętym automobilu nie była potrzebna. Wiatr jest mroźny, mówił. Mamy przed sobą przeszło 1,5 godziny drogi. Siadł koło szofera i ruszyli, biorąc znaczną szybkość pomimo niezbyt równej drogi. Podróżny przez chwilę patrzył w okna na roztaczającą się po obu stronach jednostajną, szarą równinę, po czym zapadł w zadumę. Jechał na pogrzeb człowieka, którego był synowcem, wychowańcem i spadkobiercą. Jechał prosto z Paryża, gdzie stale mieszkał. Ze względu na spadek będzie musiał jakiś czas pozostać w Polsce, której prawie nie znał, bo od 13 roku życia wychowywał się, a potem pracował za granicą. Planów żadnych tymczasem nie robił. Musiał przede wszystkim zorientować się w swem nowym położeniu. Zdawał sobie jednak sprawę z tego, że w życiu jego zachodzi przewrót. Jak wielki tego jeszcze nie mógł przewidzieć. Stryja swego widywał rzadko i znał go mało. Spodziewał się teraz więcej o nim dowiedzieć. Postanowił dokładnie notować sobie wszystko, co mogłoby mu rzucić jakiekolwiek światło na tę postać, pod wielu względami dotychczas dla niego niezrozumiałą. Na wstępie zwrócili jego uwagę ci dwaj ludzie, których wygląd świadczył, że stryj jego lubił sobie dobierać do służby atletów. Czy to było tylko upodobanie? Obudził się z zamyślenia, gdy szofer zaświecił latarnię. Zapadła wczesna noc zimowa. Noc czarna, bezgwiezdna. Przed oczyma przesuwały się tylko silnie oświetlone pnie drzew przydrożnych. Spojrzał na zegarek. Minęła już godzina jazdy. Za pół godziny pogrzeb. Znajdzie się wśród nowych, nieznanych ludzi, wobec których będzie jedynym przedstawicielem zmarłego. Prawdopodobnie będą tam sąsiedzi i niezawodnie liczni znajomi ze stolicy. Stryj musiał być człowiekiem ustosunkowanym. Nie znał miejscowych zwyczajów i nie bardzo wiedział, jak trzeba się zachować. Na szczęście będzie tam adwokat stryja, Osiecki, który zajął się pogrzebem i w obszernym telegramie do Paryża zawiadomił go, jak ma na ten pogrzeb zdążyć. Ten mu udzielił wszelkich potrzebnych wskazówek. Szofer dał parokrotny przeciągły sygnał. Wreszcie po dłuższej chwili automobil stanął. Grzegorz szybko wyskoczył i otwarłszy drzwiczki, pomógł przybyszowi wysiąść.
Panowały ciemności nieprzeniknione. Tylko o jakie 20 kroków widać było rozwarte drzwi kościelne, z których płynęła smuga słabego światła aż do automobilu. W tym świetle stał tuż przed nim ubrany w grube futro mężczyzna średniego wzrostu, dosyć otyły, z krótko przystrzyżonymi, jasnymi wąsami, z twarzą przeciętnie inteligentną, na której wyrażał się zastosowany do chwili urzędowy smutek i powaga. Wyciągnął rękę do przybysza ze słowami: Jestem Osiecki. Czekaliśmy tylko na pana. Chodźmy, chodźmy do kościoła. Po kilku słowach formalnego podziękowania adwokatowi za zajęcie się pogrzebem, przybysz ruszył z nim ku wejściu do kościoła przez szpaler chłopów i bab zgromadzonych na cmentarzu kościelnym. Weszli, a za nim cisnął się lud z cmentarza. W środku małego kościółka wiejskiego stał niewysoki katafalk, ubrany w zieleń świerkową, wśród której parę dziesiątków świec się jarzyło. Na katafalku spoczywała wielka czarna trumna z krzyżem i obramowaniami z białej blachy. Skromna trumna drewniana. Przybysz klęknął przed trumną, po czym stanął i zaczął rozglądać się wokoło. Obok niego stał adwokat, a za nim jakiś mały, szczupły człowieczek, siwy, z krótko przystrzyżoną bródką, w okularach, z wychudłą, zmęczoną twarzą. Dalej paru ludzi wyglądających na oficjalistów i służbę. Poza tym z półtorej setki chłopów przywiedzionych prawdopodobnie ciekawością. Więc tak wygląda pogrzeb stryja. Dlaczego taki ubogi? I czyż nie ma na świecie ludzi, którzy by mu chcieli towarzyszyć do grobu? Nie mógł na żaden sposób zrozumieć, co to wszystko znaczy. Ukazał się ksiądz w czarnej kapie z organistą u boku i rozpoczął odśpiewywanie egzekwii.
Requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua lucet ei.
Oczy garści ludu zgromadzonego w kościele spoczywały na przybyszu. Nie było w nich ani smutku, ani współczucia, ani nawet przejęcia się obrzędem.
Tenetent hymnus Deus in Sion, et tibi redetur votum in Jerusalem.
Było tylko zwyczajne, ordynarne zaciekawienie wobec zagranicznego dziwoląga, który na tem tle był istotnie niezwykłym zjawiskiem.
Exaudi orationem meam,
On sam w owej chwili przywoływał sobie w pamięci postać zmarłego stryja, człowieka zamożnego, wykwintnego, zachowującego się wszędzie na świecie jak u siebie.
ad te omnis caro veni.
I zestawiał swe wspomnienia z tem, co widział teraz przed sobą. Jakiż kontrast! Jakie to było bezdennie smutne! Stał górując nad otoczeniem dużą głową, na której lśniły ciemne, gładko w tył zaczesane włosy, z wysokim i szerokim czołem, przeciętem dwiema prostopadłymi bruzdami, z dużym, prostym nosem, z suchą, starannie wygoloną twarzą.
Spod mocnych, prostych brwi patrzył szaremi, głęboko osadzonymi oczyma na to, co go otaczało. Oczy te były zimne, obojętne, jakby trzymały w odległości ludzi, choć nie odpędzały ich, ale raczej przykuwały do miejsca. Adwokat Osiecki, który co chwila rzucał nań ukradkiem spojrzenia, mówił sobie, że takie oczy i takie cienkie, zaciśnięte usta powinien mieć sędzia, ażeby sprawiać wrażenie nieubłaganej, nie kierującej się żadnym uczuciem sprawiedliwości i logiki. Ksiądz skończył egzekwie. Zaczęto odstawiać świece i świerczyny.
Ne me perdas illa die.
Grzegorz i trzej inni ludzie, widocznie ze służby, wzięli trumnę na barki i ponieśli ją za księdzem. Przed kościołem czekało sześciu ludzi z pochodniami, przy których słabym świetle pochód ruszył w drogę. Ta garstka, przedzierająca się z trumną przez ciemności nocne, sprawiała jakieś niesamowite wrażenie. Wyglądało to tak, jak gdyby grzebano kogoś ukradkiem, z dala od oczu ciekawego świata. Kościół stał na krańcu wsi, a blisko niego, tuż za wsią, leżał mały cmentarzyk. Na cmentarzu czekał dół, wyrąbany w zmarzłej ziemi. Ustawiono nad nim trumnę, a ksiądz cichym, jakby zadławionym głosem odśpiewał rozdzierające melodię obrzędu pogrzebowego.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve.
Trumnę opuszczono w dół i rozległ się głuchy łoskot spadających na nią grud ziemi.
Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle.
Jedyny przedstawiciel rodziny zmarłego stał nad dołem z pozornym spokojem, ale z poczuciem, że dzieje się coś sprzecznego z normalnym porządkiem rzeczy.
Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte.
Coś niezrozumiałego, niewytłumaczalnego. Naprzeciw niego stał Grzegorz. Oczy atlety patrzące nieruchomo w przestrzeń miały jakiś straszny, morderczy wyraz.
Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende.
Gdy trumnę opuszczono w dół, oczy te za nią podążyły. W jednej chwili dzika twarz zmiękła, a spod powiek popłynęły grube łzy, w których zamigotał blask pochodni. Obserwujący Grzegorza synowiec zmarłego poczuł w tej chwili dla niego wdzięczność. Te łzy były jedynym uświetnieniem przygnębiającego obrzędu, ale zachowanie się służącego nad grobem zaniepokoiło go i zwiększało zagadkę tego pogrzebu.
O dulcis Virgo Maria.
Mowy pogrzebowej nie było. Przy świetle dogasających pochodni organista zdjął z księdza kapę i ściągnął komżę, gdy Osiecki podszedł do niego z synowcem zmarłego i przedstawił. Pan Zbigniew Twardowski, nowy dziedzic Turowa, ksiądz Rybarzewski, proboszcz tutejszy i przyjaciel świętej pamięci stryja pańskiego. Uścisnęli sobie dłonie. Ksiądz ciekawie się przypatrywał niezwykłemu wyglądem człowiekowi, któremu ceremonialnie dziękował za smutny obrzęd. Podszedł mały człowieczek z siwą bródką. Adwokat przedstawił go Twardowskiemu jako doktora Żemłę, który leczył zmarłego. Ja tylko byłem pod ręką, prostował doktor. I służyłem w razie potrzeby. Świętej pamięci stryj pański leczył się przeto u największych powag europejskich. Niestety, na jego serce nie było rady. Chwała Bogu, śmierć miał lekką. Tak, śmierć miał lekką, rzekł ksiądz, kładąc nacisk na pierwszy wyraz zdania. Miał jakby coś dalej mówić, ale nagle urwał. Twardowski bystro nań spojrzał i wzrok długo na nim zatrzymał. Ksiądz pod tym wzrokiem uczuł widocznie potrzebę powiedzenia czegoś, ale dorzucił tylko: ma już spokój. Synowiec zmarłego obserwował dalej księdza. Był to człowiek lat 50, silnej budowy, prosty w zachowaniu się, z twarzą dość grubą, ale sympatyczny. W dużych, jasnych jego oczach widać było pewną głębię i myśli, i uczucia. Ksiądz nagle przybrał swobodny wyraz twarzy i zaproponował wszystkim trzem, aby wstąpili na plebanię rozgrzać się szklanką herbaty. Adwokat pospieszył z odpowiedzią. Jak panowie wiedzą, pan Twardowski przyjechał na pogrzeb prosto z Paryża. Jest niezawodnie zmęczony. Ja zaś chciałbym jeszcze pomówić z nim o interesach i odjechać na noc do Warszawy, gdzie od wczesnego rana mam zajęcia. Zostawili księdza z doktorem, sami zaś wsiedli do limuzyny czekającej przed cmentarzem. Grzegorz zajął swe miejsce przy szoferze. Jechali w milczeniu. Twardowskiemu brzmiały jeszcze w uszach słowa księdza, w których także tkwiła zagadka. I stał mu przed oczyma ten dziwny w swem ubóstwie, rozpaczliwy w smutku pogrzeb. Pogrzeb jakby skazańca. Ksiądz, adwokat, doktor, trochę służby i garstka ciekawego ludu?
Osiecki, jakby odgadując jego myśli, przerwał milczenie. Pogrzeb odbył się ściśle według rozkazu zmarłego. Zwyczajny dół w ziemi na parafialnym cmentarzu. Prosta drewniana trumna, jeden ksiądz, proboszcz miejscowy, żadnych mów, żadnych zaproszeń czy zawiadomień, żadnych nekrologów, ani nawet najmniejszych wzmianek w gazetach. No jakby chciał opuścić ten świat niepostrzeżenie, nie zwracając niczyjej uwagi. Twardowski nie odpowiedział. Szukał, jaka myśl podyktowała tę wolę. Szukał na próżno. Szofer skręcił w wąską drogę wysadzoną drzewami i dał przeciągły sygnał. W świetle latarni ukazał się wysoki, 3-metrowy mur z czerwonej cegły. Kiedy samochód podjeżdżał, jakieś ręce rozwierały ciężkie z grubego drzewa mocno okute żelazem wrota, które za samochodem wnet się zatrzasnęły. Dziwny rygor, rzekł do siebie Twardowski. Zatoczywszy wielkie półkole, stanęli przed domem. Lampa elektryczna oświetlająca z góry wejście ukazywała wysmukłe kolumny z szarego piaskowca, tworzące zgrabny portyk. Z otwartych drzwi wybiegł służący, który pomógł im wysiąść i wprowadziwszy do obszernego przedpokoju, zdjął z nich futra. Grzegorz znikł niepostrzeżenie. Wnet otwarły się drzwi do wielkiego, dobrze oświetlonego holu. Dom był widocznie zbudowany po angielsku, ze schodami prowadzącymi na górę. W ogromnym kominku paliły się z trzaskiem całe szczapy sosnowe. Na środku stał ubrany w czarny surdut Grzegorz, trzymając w ręku tacę z bochenkiem chleba i solniczką. Skłonił się nisko i w milczeniu podał tacę Twardowskiemu, starym zwyczajem witając nowego pana chlebem i solą. Twardowski podziękował. Kiedy stawiał tacę na stole, wzrok jego padł na stojącego przy drzwiach dużego psa, rasowego wilka, który się lekko najeżył, warcząc ścicha. Lubił widocznie psy i znał się na nich, bo stał wpatrzony w piękne zwierzę. Jak się nazywa? Zapytał Grzegorza. Piorun. Piorun! Powtórzył głośno Twardowski. Pies ruszył z miejsca powoli. Nieśmiało. Zbliżył się do niego, węsząc ostrożnie. Naraz zaskomlał radośnie, stanął na tylnych łapach, przednie oparł o piersi Twardowskiego i wyciągnął mordę ku jego twarzy. Gdy nowy pan zaczął go głaskać, przytulił głowę do jego piersi. Grzegorz stał osłupiały z otwartymi ustami. Nie rozumiem, proszę jaśnie pana, co się stało. Ten pies nie da sobie dostąpić nikomu obcemu. O, chyba mądry. Zrozumiał, że to teraz jego pan.
Twardowski dalej głaskał psa. Tyś wcale nie taki mądry, jak Grzegorz myśli. Tylko ty masz nos, co? Zwęszyłeś swojego, prawda? Grzegorz kręcił głową. Widocznie mówił do siebie, że nowy dziedzic ma jakiś tajemniczy sposób zaprzyjaźniania się z psami. Patrzył na Twardowskiego z podziwem i trochę z obawą. Osiecki, który się przyglądał tej scenie z boku, zauważył sceptycznie. O, nie musi to być taki zły pies, jak Grzegorz mówi. Niech pan podejdzie, rzekł Twardowski. Adwokat powoli się zbliżył. Pies nagle najeżył się, warknął groźnie i wystawił nań otwartą paszczę w białe kły uzbrojoną. Adwokat się cofnął, a pies warknął drugi raz mocniej i chciał się rzucić za nim, gdy Twardowski krzyknął ostro: Piorun! Pies natychmiast złagodniał i przypadł mu do nóg. Pokornie tylko jeszcze warczył z cicha przez chwilę, zanim się całkowicie uspokoił. Dobry pies, on już jest mój. Nachylił się przed piorunem, głaszcząc go po karku. Grzegorz patrzył nań z coraz większym podziwem. Adwokat zaś miał minę zmieszaną wobec niezrozumiałego zjawiska. Pański stryj, rzekł, był dziwny człowiek, ale pan jest jeszcze dziwniejszy. Twardowski uśmiechnął się, rozumiejąc, że rozsądny prawnik ma go trochę za wariata. No, panie mecenasie, tu przy tym kominku będzie nam dobrze. Usiądźmy i pomówmy, zanim nam jeść dadzą. Obiad może być za godzinę, poinformował Grzegorz. Dobrze, rzekł Twardowski. Panu się bardzo spieszy? Chciałbym wyjechać za 1,5 godziny. Czy mógłby mi pan dać samochód do Warszawy? To pytanie zorientowało Twardowskiego, że on tu jest gospodarzem i że to jego samochód. Zwrócił się do Grzegorza. Powiedz szoferowi, żeby czekał przed domem za 1,5 godziny i pospieszcie się, proszę, z obiadem, a przedtem przynieś nam tu wermutu. Słucham, jaśnie pana. Osiecki stwierdził, że dziwak z Paryża bez wahań wchodzi w rolę pana domu na wsi polskiej. Usiedli w głębokich fotelach, wyciągając nogi ku kominkowi. Piorun ułożył się u stóp nowego pana. Już nie warczał na mecenasa, tylko spojrzeniem go zapewniał, że lepiej się nie zbliżać. W domu panowała cisza, którą zakłócał tylko trzask palącego się na kominku drzewa.